Cześć wszystkim. Przeglądałem sobie ostatnio Google, kiedy dotarła do mnie przesyłka. Okazało się, że to jest filament od firmy 3DInfinity. Tak wygląda i dzisiaj sobie go przetestujemy. Zapraszam. Przy pomocy tegoż właśnie filamentu wydrukujemy sobie dzisiaj turntable, czyli stół, który się obraca. Przy okazji zmierzymy sobie średnicę filamentu, zobaczymy, jak zachowuje wymiar na określonej długości. Przejdźmy sobie do montażu tego bad boya. Śrubka, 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 łożysko, zębatka, pasek zębaty, plastik, silnik, szkło, śrubokręt. No i mamy gotowy stół obracać. A tak serio to zajęło to troszkę dłużej, zobaczcie. Zanim jednak przejdziemy do montażu, parę słów o filamencie. Jest to filament zasponsorowany przez firmę 3DInfinity. Filament ten to PLA, którego temperatura druku jest od 190 do 220 stopni. Średnica zadeklarowana przez producenta to 1,75 mm. Ciągłość średnicy filamentu zmierzyliśmy sobie na odcinku 10 metrów z pomiarami co pół metra. Wynik tych pomiarów widzicie na wykresie. Jak widać na wykresie, średnica nie jest idealnie taka sama, jednakże moim zdaniem takie różnice średnicy nie wpływają negatywnie na wydruk. Zrobiliśmy sobie również wieżę temperatur. Wynik tej wieży widzicie tutaj. Moim zdaniem najlepszy wynik był przy temperaturze 205 stopni, jednakże wyniki takiej wieży temperatur są mocno uzależnione od drukarki. Zaczynamy sobie od korpusu oraz jego nóżek. Nóżka raz, nóżka dwa, nóżka 3. Nóżka raz i nóżka 3 jest identyczna. Chyba. Nie, nie jest identyczna, jest w odbiciu lustrzanym. I one są na boki, które idzie to tutaj. Oczywiście w dół, nie do góry, bo to by było bez sensu. Nawet do góry chyba nie pasuje. W dół. Otworki muszą się pokrywać. Cyk. Tak samo nóżka pierwsza. Cyk. Siedzi, siedzi. Nóżka druga. I dokręcamy. Są śrubki M3 razy 16, o ile dobrze pamiętam. Ja sobie je wkręcę może od dołu. Zmieniamy sobie attachment na imbusa numer 2. Jedziemy z koksem. Do końca wkręcona śrubka. Wkręcamy sobie pozostałe 3.
Kurwa. Tak to wygląda złożonym będąc. Kolejnym krokiem będzie założenie silnika. Nie walić tu. Założenie silnika. Tu jest o tyle sztuczka, że śrubki, które... Nie, sorry. Wał, który mam na tym silniku, jest za długi. I jeżeli bym go przykręcił tak, jak powinien być, czyli tu, to wał uderza w, o ile dobrze pamiętam, w te pały, które trzymają szybę. Także użyłem podkładek M4 w postaci nakrętki do silnika i wtedy jest odpowiedni dystans i nic w nic nie uderza. Podkładki na swoje miejsca. Można zacząć szaleńczą zabawę celowania tym. Jedna siedzi. Dokręcamy, nie za bardzo, żeby nam nie uciekała. Właś, suko! Pozostałe dwie jeszcze. Na razie pozycja silnika w tej osi nie ma znaczenia. To sobie ustawimy później, jak już będziemy mieli prymitywny wał zrobiony. Dokręcamy sobie delikatnie, żeby nie uciekło. Jest gitara. Tak to wygląda. Są nasze piękne podkładeczki M4. Teraz załóżmy sobie wał. To tak. Jest wał, jest łożysko, jest nakręteczka. Najpierw wkładamy sobie łożysko na śrubkę. Śrubkę przytykamy. Cyk. To tak ma iść? Nie no, tak ma iść. I od drugiej strony dokręcamy sobie Nakrętkę na śrubie. Nie za mocno, bo i tak to nie przynosi żadnych obciążeń zbyt wielkich. Tak to wygląda. Tu przychodzi sobie nasz obrotowy stoliczek szklany. Kurwa, jak prestiżowo szklany stolik. Dobra. Co nam jeszcze zostało? Nam została na koło zębate, które przychodzi na silnik. Cyk. Możemy już sobie to wstępnie przykręcić. Pamiętajcie, że silniki mają wał w kształcie takiego D i śrubka powinna właśnie na tym wcięciu być, bo inaczej będzie się odkręcać. Cyk. Dokręcamy na razie na takiej wysokości. A, pięknie piszczy. Muzyka dla moich uszu. Teraz najgorsze. Musimy przykręcić takie pierdolniki, które trzymają szybę do tego dużego koła zębatego, które będzie przenosiło napęd silnika. Nie, to pasek przenosi napęd silnika na te koło zębate i cały stół będzie się obracał. Pyk. Ja stwierdziłem, że najlepszym rozwiązaniem będzie użyć nakrętek samohamownych do tego, bo czemu nie? A nie chciałbym, żeby mi się odkręcało. Wobec czego trzeba wsadzić sobie śrubeczkę. To jest chyba M3x8 w to miejsce. I na to nasadzić sobie nakrętkę. I tą nakrętkę mam taką nasadkę malutką do M3, to jest nasadka 5,5. Takie cudo. Kupiłem w Biedrze za 20 zł. I trzeba to wkręcić tam niestety. Jest problem natury konstrukcyjnej, że osoba, która to projektowała, nie przemyślała, że to właśnie tam będzie trzeba nakręcić. I nie ma miejsca na nasadkę. Ale jak to mówią, się popieści, to się zmieści. O, weszło. Nasadka z tej, śrubokręt z tej i dokręcamy. Dokręcamy do końca. Weszło? Weszło. Do końca. Teraz się w ogóle nie rusza. I delikatnie sobie luzujemy, że mogło to pracować, ale bez jakichś dużych luzów, żeby to nam samo nie spadało. No i tak robimy z pozostałymi trzema. No i właśnie to jest ten problem tego rozwiązania.
Jak włożycie już sobie nakrętkę do nasadki i zaczniecie nakręcać na śrubę, to w pewnym momencie poczujecie opór, albo inaczej, może nie opór, a to, że śruba zaczyna się kręcić, mimo że teoretycznie nie powinna, a teoretycznie w sumie powinna. To oznacza, że nakrętka już doszła sobie, się nakręciła wstępnie i doszła do punktu tego samohamownego. Mi się autofokus przestawił. Zabierzmy to stąd. Mamy dwa. Ten trochę luźniej, w sumie to chyba ten też dokręcę. Ten też sobie dokręćmy. Cyk, cyk. Są dwa. Pracują sobie ładnie ciężko, nic się nie rusza. Chyba że chcemy. Czas na ostatni. Śrubka. Łotwór. Nie chce wejść, to można wkręcić po prostu. No ale tak się nie będzie trzymać, to się samo wykręci. Musimy jednak użyć tej nakrętki. Czemu samohamowna? No żeby się samo nie odkręcało. Nakrętka do nasadki. I próbujemy trafić. Dokręcamy do końca. Wyciągamy nasadkę. I prawie gotowe. W to miejsce, tu u góry, gdzie ten środek? Tu. Wchodzi nasza szyba. Cyk. Szybę powinniśmy sobie docisnąć przy pomocy tych właśnie zewnętrznych łuków, żeby nie uciekła. Właśnie w ten sposób. Nie jest idealnie na środku, ale jest wystarczająco. Pięknie. I nawet żyrandol się tam odbija. Globus. No super. Teraz mamy ten korpusik. I to nasadzamy na to. I się kręci. Pozostało jeszcze zrobić sterowanie do tego stołu, jednakże jest to temat do kolejnego filmu. Tymczasem dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach.